To są jedne nowe...
Bo to są takie nówki, nówki.
Te są nawet jeszcze nieopakowa- nieodpakowane z pudełka, jak przyszły, nie? Możesz je otworzyć.
Aha. A bo tam w środku jest oryginalny karton.
Tak, tak, tak.
To nówki buty pan zamówił i nie założył?
Nie, słuchaj, bo zamówiłem. Przyszło mi, że nie mogą dostarczyć i że zwrócą mi po prostu pieniądze, nie? Zamówiłem sobie drugie i przyszły te. Także dwie pary.
I nie trzeba było odsyłać?
Ale wiesz, jak to jest, nie było czasu, nie?
A, okej, okej.
Mówię, i tak będę do was jechał, to może akurat
Jaki rozmiar?
czterdzieści cztery.
czterdzieści cztery i pół.
No to mam takie właśnie takie same na nodze, <laughs> ale zamówiłem drugie, nie? Po prostu i wiesz.
Aha. No fajnie, tylko kurde, ile dać za takie buty?
No właśnie.
Ile nowe kosztowały?
Wiesz co, tam chyba powinna być cena na tym pudełku, czy nie ma? Nie pamiętam, sto sześćdziesiąt dziewięć euro, coś takiego, nie?
sto cztery, sto pięćdziesiąt euro.
No.
trzydzieści, sześćset czterdzieści złotych gdzieś.
Mhm.
No jak to policzyć?
No nie wiem. <laughs> Zaproponuj coś.
Nie mamy wielu klientów, którzy przychodzą do nas i pytają się o buty, nie?
Nie, no rozumiem. No jakby wystawił gdzieś może, wiesz, to nówki sztuki są, no nieśmigane, nie?
No, bo są różne kolory, nie? Są różne ceny.
No. To są chyba najdroższe, bo to jakieś Infinity czy coś takiego.
Mm. Nowe ceny ogólnie by tak wypadało dać, nie?
Czyli?
Gdzieś trzy stówy by wychodziło.
No i dobra, niech będzie.
Ale nie wiem, czy to nie za dużo właśnie, nie? Żeby na tym też zarobić.
Aha.
<laughs> O to mi chodzi. No, takie w miarę spoko, nie?
Nie, no spoko, no.
A drugie?
A drugie są Jordany, to była podobna sytuacja, ale...
Podobna sytuacja. Czy on ma jakieś feje, kurwa, kręci tutaj?
To jest droższe pewnie, co?
Nie, też gdzieś w tych okolicach.
Ten sam rozmiar?
No, ten sam.
No nie, chyba tańsze.
Albo i tańsze może być, bo one już trochę leżą.
No, tańsze, tańsze. Coś około czterystu.
Możliwe, nie wiem. Powiem.
No to by się zrobili tu dwie, a tu trzy stówy.
No gitara.
Pasuje.
Tak. Słuchaj, no może zobaczysz te robocze, bo ja mam pudełko, ale inne. Bo ja te pudełko niestety wyrzuciłem. Dostałem z pracy po prostu.
A to New Balance'y? A nie, pudełko inne, okej.
Znaczy nie, po balansach jestem. One też są nowe, nie? To są ze Straussa, one też trochę kosztują, nie? Też nie chodzone.
No ile kosztują?
Z tego co wiem, to około sto siedemdziesiąt czy sto sześćdziesiąt euro, nie? No bo mówię ci, ja dostaję w pracy je i...
Ciężkie, nie?
No bo one są S trzy chyba, z tą blachą w środku, nie?
No, no, no. Bo mieliśmy jakiś czas temu tutaj buty też takie robocze, też właśnie z tą blachą, ale takie były, kurde, fajne, takie lekkie.
No widziałem właśnie. Nie, no bo mieliście S jeden, wiesz, tu jest jeszcze blacha w podeszwie.
Aha, to jest jakaś klasa, tak?
S trzy to jest, no.
No, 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 no.
Okej.
Czy to też jest S jeden już?
S jeden.
To nie, to mają tylko tą stalową klapę z przodu. Nie wiem, tutaj w Polsce tak Strauss chyba nie bardzo popularny, nie?
No nie wiem nawet, kurczę, nie znam się na tym, no ale ceny zaczynają się od czterystu, czterystu złotych, nie?
No właśnie, nie?
Takie S jeden na tej firmy.
No.
Może jakiś tam inny wzór, ale same czarne tutaj mam czterysta czterdzieści złotych, trzysta dziewięćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt.
No to jest najlepsza firma właśnie z tej odzieży roboczej, wiesz, w, w Europie można powiedzieć, nie?
No to bym tak nie ryzykował, nie? sto pięćdziesiąt.
No i niech będzie, no. Ono i tak mi niepotrzebne, także. I słuchaj, mam takie jeszcze coś. Nie wiem, czy by cię to interesowało.
To jakiś multi-tool jest?
No to jest takie coś, no, kombinerki takie takie.
A. Jak te Lettermany są chyba, nie? Takie drogie.
To co?
Letterman jest chyba taka droższa marka z tego.
Ten wiór też chyba nie jest najtańszy, to jakiś jeszcze y, limited edition, nie?
No wór, to też pewnie nie będzie jakieś tanie.
Ale powiem ci, że szukałem tego, nie mogłem nigdzie znaleźć, nie?
No jest.
Są ceny? O, no.
trzysta trzydzieści dziewięć złotych. No to pewnie gdzieś stówkę bym dał.
No gitara też.
Czyli mamy te Air Maxy. Tu mówiłem trzysta, nie?
Mhm.
No zobaczymy, jak buty będą szły.
Wiesz, miałem podwójnie, to co miałem z nimi zrobić, nie? A to buty tak, wiesz, ciężko sprzedać komuś.
No pewnie, że tak. Ale ja też czasami coś zamówię, przyjdzie nie takie czy coś, to nie czekam na ten, tylko <laughs> zamawiam już cyk nowe, bo ten proces cały trwa więcej niż ten, nie?
No dokładnie tak zrobiłem, nie? No, tym bardziej, że oni mi...
Zanim oni to odeślą, zrobią zwrot, no.
No właśnie. Tym bardziej, że oni mi tam napisali, że nie dostawa niemożliwa i zwrócą mi pieniądze po prostu, nie? A jednak te buty przyszły, także wiesz.
No właśnie, no. Ale dużo osób tak robi, że nie chce im się bawić po prostu w to odsyłanie, nie?
No właśnie, nie chcę się, bo to czasu nie ma, wiesz, tam, no, szkoda.
No, no, tu mamy trzy stówki, tu mamy dwie stówki i te robocze sto pięćdziesiąt, nie?
Mhm.
No dobra, tu mamy tego Wurta stówkę, buty robocze sto pięćdziesiąt, yy, Air Maxy trzysta, Jordany dwieście, yy, tego G-Shocka stówę też mówiłem i pistolet do malowania był za dwie dyszki, tak?
Mhm. Pistolecik, nie? Dwie dyszki. No.
To nam daje osiemset siedemdziesiąt, zaokrąglimy do dziewięciu.
No i fajnie.
No czemu kurwa rozdajesz pieniądze?
Słuchaj, macie jeszcze te kubki Starbucksa?
Mamy.
trzydzieści złotych dziennie, stary, to jest tysiąc złotych.
Vancouver macie jeszcze?
Yy, zaraz zobaczymy. Się obuwniczy zrobi.
Mhm.
Kurczę, ja nawet nie wiedziałem, że te kubki taką będą miały ten popyt.
No ja wiesz, na pamiątkę chciałem, nie?
Nie.
Vancouvera nie ma już.
Nie ma.
A co macie?
Gdańsk, Paryż, Berlin, Toronto, Floryda, Poland, Wrocław.
To daj mi Berlin.
Tylko nie wiem, za ile ja to mam sprzedać. Ale takie one porządne nawet.
No właśnie, szkoda, że nie ma Vancouvera. No,
Kubek, nie wiem, za ile Damian tam sprzedaje.
stówkę chyba by sprzedawał jakiś tam właśnie Miami, ale to był najdroższy ponoć.
Ile by pan dał za niego?
No nie wiem.
Za Berlin. <laughs> Ile pan ceni Berlin?
Dobra, masz stówkę i gitara.
No stówę?
No, no nie będzie.
Na pewno? To zrobimy osiem dych.
No dobra. Złote łańcuszki to tylko to co widać, czy macie
Okej.
To co tam widać, no?
więcej?
Weź mi J B L-a pod
Okay. Te to kurwa to, to, to co trzeci odcinek jest. Telefon kurwa zostawia za trzydzieści złotych.
Zaraz mama oddzwonię chwila, dobra? Zaraz oddzwonię chwila.
J B L Go jeden.
No.
dwadzieścia złotych.
Co ty dajesz tu? Po co ja tu przychodziłem? Dobrze gra.
No nie chcę ci tu mówić jakieś dziesięć piętnaście, no ale to już więcej nie jest warte, nie?
Ta? Mówisz?
No to jest ten pierwszy, nie?
No. Co, trzy dyszki zrobić?
No nie mogę, <laughs> no jak?
Aj, k***a, to w ogóle sensu nie ma, nie? Szkoda papieru drukować, no.
Dwie dychy to jest dużo.
Ta.
Ale jak chcesz, to możemy tak napisać.
Mówisz?
No nie wiem, jak ty chcesz.
I co, trzy dychy?
dwadzieścia.
Dwadzieścia?
Dobra, dawaj, pójdziesz.
Pod zastaw, tak?
No.
Sebastian, tak?
Szkoda, szkoda papieru marnować, a zostawił.
Bartosz, na fajki będę miał.
A na co chciałeś jeszcze, jak nie na fajki?
No to po, na bułkę czekam.
No to, no to na no to bułkę z pieczarkami kupisz zamiast fajek, co?
Mam co jeść. A palić się chce jak.
No to na fajki ci starczy.
No akurat no.
No to po co ci trzy dychy?
No tak.
Byłeś na koncercie wczoraj?
Na nowym?
No.
Byłem.
I co, spoko?
Weź przestań.
Co?
Szkoda, że tylko zmokłem.
Średnio?
No, nie tak. No dobra, to lecę. Siemanko.
Siemanko.
Takie niespodzianki to się pan nie spodziewał.
No zdziwiony jestem.
<laughs> No widzi pan?
Co cię sprowadziło w moje skromne progi?
W wasze skromne progi, no kiedyś trzeba było zapytać.
No, z jakimi zamiarami wpadasz?
Są płyty?
Które?
No tamte.
Czyli?
No tamte, co zostawiłem.
Zostawiłeś? Jak zostawiłeś?
No pamiętasz, zostawiłem je charytatywnie.
No mówiłeś, że sprzedałem.
Ty napisałeś, że sprzedałeś. Albo U F O porwało.
No, czyli w przenośni...
Nie ma ich.
Nie no, są.
Pamiętasz, byłem w... we wrześniu, w moje urodziny.
Jest chory na głowę?
Później mnie nie było.
Tak, tylko że ty do mnie przyjechałeś z, z płytami, które y, były...
Nie. A tak, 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 no.
Mówiłeś, że...
One nie były, one ani nie były sprzedane, ani zastawione.
Dobra, ale czekaj, powiem mo- moje zdanie.
No nie ma problemu. No.
Przyjechałeś do mnie z płytami i powiedziałeś dokładnie takie słowa. Umawiałeś się z Damianem, że przyjedziesz z płytami na jakąś akcję charytatywną.
No.
Nie pamiętam, na kogo to miało być wtedy. Ty pamiętasz?
Yy, Oliwie Sęk chyba?
No, ja nie byłem przygotowany i powiedziałem ci, że te płyty zostawisz i tak jak z Damianem...
No. Tak. No, no, no tak, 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 tak gadaliśmy, że ja je zostawiam.
Słuchaj, tak jak, tak jak z Damianem się ugadałeś, yy, tak yy, zrobicie, jak tam uważacie, nie?
No, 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 no. No.
Tak było. I, póź- I później były jeszcze sytuacje, że miałeś u nas płyty, które na przykład wyskoczyły z licytacji.
Tak było.
My ci je zost...
Ale to ich nie odebrałem, ale to nie o nie mi chodzi.
No, no wiem, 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 ale było, miałeś dużo umów u nas, nie?
Tamte płyty, mordo, słuchaj, umowa, wiesz, to, ale to, to co nie odebrałem, umowa jest umowa, nie odebrałem, poszło, mordo, nie mam o to, ale, ale, no oczywiście, ale o, o tamto, ale ja o tamto nie mam problemu, to co, to co nie odebrałem, wiesz, mordo, to co nie odebrałem, umowa jest umową, nie odebrałem, poszło, w...
Ale miałeś u, na, u nas dużo umów, tak? Ile mogło być? Okej, ale, ale słuchaj. Dobra, ale ja chcę tylko krok po kroku wytłumaczyć, jak to wyglądało z mojej strony, nie?
mi chodziło tylko o te płyty. No.
Dlaczego ci, dlatego, dlaczego ci napisałem, że U F O porwało? No to słuchaj, patrz.
No bo, no słuchaj, sam sobie powiedz, no.
I tych płyt było dużo, nie? Dokładnie pokażę ci je.
No w... <laughs> I ciut, ciut.
O ja pierdolę.
To, to. Yy, na pewno kasety Kaliber tam nie było.
No nie wiem, też wiem, że to jest z twojej kolekcji, więc to jest wszystko to, co zostało.
Nie, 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 tego nie było. No, no, no. Yy, win, tam są winyle, tamtego nie, nie, nie.
W... I zobacz, ile płyt wtedy zostawiłeś na akcji charytatywnej.
No. Yy, to sprzedałem. Yy, już ci powiem.
Mniej więcej powiedz, ile ich było?
Ja ci mogę pokazać, które.
Trzy, pięć, ile zostawiłeś?
Dwadzieścia ileś.
Na akcję charytatywną?
O mi mordo, miałem urodziny i wpadłem na głupi pomysł. No przepra- mogę cię przeprosić za to, że chciałem was wykorzystać.
Ale ja nie pamiętam, żebyś ty... Znaczy wykorzystać w jaki sposób?
Żeby komuś pomóc w swojej urodziny, chciałem sprawić komuś prezent.
Czekaj, ja muszę zobaczyć te es em esy.
Sprawdź.
Napisałem, to nic tutaj nie widzę, wszystko co zostało.
Wiesz co, nie, nie mam tamtego telefonu, więc ci nie potwierdzę.
Pierwsza wiadomość po tym zdjęciu to jest.
O co tu chodzi? Ja nie rozumiem, o co tu chodzi.
Charytatywnie.
Co to jest za ziomek jakby? O co tu chodzi?
A, test, no.
No, że na akcję charytatywną po prostu o to ci chodziło.
No, no tak, no to, to, to jest większość, bo na pewno Boruto, Boruto było sprzedane.
Ale zauważ, że wcześniej też były płyty jakieś.
Boruto było, z tego co pamiętam, wam sprzedawałem.
Znaczy my te płyty po prostu nie sprzedawaliśmy, tylko je zostawialiśmy, nie? Te co mogliśmy, bo tak naprawdę chcieliśmy ci je oddać.
Spoko, spoko, ale większość z tych, no, ja nie chcę.
No okej.
Nie chcę, wiesz, umowa jest umowa, tak? Yy, to, co, czego nie odebrałem, niech idzie, wiesz.
Ja do ciebie się pytam, ale to zastawiłeś, sprzedawałeś czy oddałeś?
No.
Chciałem wtedy na tej Oliwii je przekazać, co w urodziny byłem, ty nagrałeś, ale nie chciałeś wrzucać, a ja tylko na jeden dzień.
No.
Nie nagrywaliśmy nic wtedy.
Powiedziałeś, że najwyżej połączymy je, te odcinki, jak z Damianem się spotkam.
Nie, nie nagrywaliśmy wtedy w ten dzień nic, bo ja ci powiedziałem, że...
Nagrywaliśmy, wrzuciłeś.
Co wrzuciłem?
Wrzuciłeś odcinek z wtedy, co byłem. To jest mój ostatni...
To może byłeś dwa razy w, ten, w tym dniu.
Nie, nie ma szans. No przecież ja byłem tylko tego dnia. Od dwudziestego pierwszego września mnie nie było, zostawiłem to.
No nie wiem, to...
Wiesz, i, i fakt, że to było...
No dobra, nie, dobra, okej. To nieważne z tym, ale ty do mnie jakiś problem miałeś?
No, no. Ja...
O coś?
O U F O. Wiesz, no z takich... Z, z, z... No mordo, bądźmy szczerzy, z charytatywnych rzeczy się nie żartuje.
No ale jak... Ja nie żartowałem, ja nie żartowałem z charytatywnych rzeczy.
Widzę, widzę, że tu macie puszkę. Ja z przyjemnością jestem za tym, żebyś te płyty na tą zrzutkę przeznaczył.
No, no, a ja nie, ja nie, ja nie żartowałem sobie z rzeczy charytatywnych, bo sam y, pomagam, pomagam chętnie.
I, i super.
Wykorzystuję nasze zasięgi, swoje zasięgi.
No i bardzo jestem za i wiesz, no.
Tylko wiem, jaka była sytuacja tutaj z tymi twoimi płytami, że było tego mnóstwo. Yy, zmienialiśmy umowy, yy, przetrzymywaliśmy ci płyty jakiś czas, pisałeś do mnie es em esy, żeby te jagodzianki zostawić, prosisz mnie jeszcze, żeby je zostawić.
Ja wiem, no macie kocioł, wiesz.
Tych płyt było tak dużo, że jak ty do mnie napisałeś, czy zostały jakieś płyty, no to ja nie mogłem tego nagle w pamięci, w głowie wszystkiego mieć.
Te płyty, te płyty, które zostawiłem, bo mówię, to co, to, co, to, co się sprzedało, ale ja chcę, żeby to poszło charytatywnie, nie chcę tego.
O co tu chodzi? Już mnie to wkurwia.
Powiedziałem, a...
Dobra, to wiesz co? Ja mam teraz y, tutaj na to, co widzisz.
No tak, no tak, no i niech idzie na to.
Ja to wszystko, co tu jest, y, y, robię jedną aukcję charytatywną.
Tak, tak. No, ale tam masz na przykład perełkę, której nigdy nikt, nikt nie dostanie.
No to jak chcesz, no to mogę ci ją dać, perełkę jakąś.
Nie, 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 nie. Mi chodzi na przykład, żebyś ją pokazał. Której?
Znaczy ja zrobię zdjęcie wszystkiego.
Ale masz tam płytę, które, która jest nigdzie niedostępna.
No to będą licytować.
No okej.
Możemy zrobić, ja zrobię tak po prostu, znaczy możemy zrobić, nie chcę w sumie z tobą współpracować, bo ja chciałem dobrze. Ty mnie przedsta-, ty mnie...
Ja też nie chcę z wami, mordo, współpracować w żadnym wypadku.
No jak, stary, ty tu powiedziałeś, że ja ci grożę.
No, było, było.
Było coś takiego? No jak?
No, było, było. Było, było.
Jak ci groziłem?
W komentarzach.
Przecież ja ani jednego komentarza nie udzieliłem w twoją stronę.
Dobra. Okej.
No nie no, jak mówisz, że ja ci grożę, no to po,
Nie no.
Eh!
daj, daj yy,
Dobra, chuj w tego ćpuna jebanego, kurwa. Weź mu Kuba, wypierdol, w, w, wypierdol mu, kurwa, Frankensteina w czoło, kurwa. Dostanie, kurwa, dwa cepy w dyliżans, kurwa, i od razu go, kurwa, naprostujesz. A nie, kurwa, jakiś cwel, kurwa, z przepalonymi stykami, kurwa, z jakimiś, z jakimiś, kurwa, przyruchami, kurwa, pomenelskimi, kurwa, będzie chodził i jakieś, jakieś głupoty ci tu będzie pierdolił. A jak ten, kurwa, yy, cwel z Drezdenka, kurwa, co, co tu przyszedł się, kurwa, strać ma jakiś problem, to mogę mu, kurwa, przyjechać, wypłacić, kurwa, dwie lepianki, kurwa, z gnoju i się skończy, no. Nie wiem, stary, jakby... Po, po, po chuj zresztą, kurwa, on pewnie żałują, nie? No, to chcieli zrobić dobrze, yy, bo z tego co rozumiem, to ten ziomek przyszedł, dał jakieś płyty, miał pójść charytatywnie i coś mu ta, i, i potem już zaczął w internecie wyzywać, tak? No i widzisz, kurwa, Kuba chciał mu pomóc i jakieś, kurwa, głupoty się tu teraz odpierdalają. Nie no, chłopie, jak, jak, jak on by... Jak on by, kurwa, do mnie zjechał na zamek, to bym go, kurwa, konkretnie gąbką przepierdolił, by cwel jebany, kurwa, najpierw soloneza się napił, a potem by wybijał klapę, kurwa. No bo to, to, to no, kurwa, wiesz, no, ja z cwelem siedzieć nie będę, nie? <clears throat> Nie no, to, to, to się nie da, stary, to się nie da. Chłop by, chłop by, kurwa, chłop by jeszcze, chłop by jeszcze się nie zdążył na kolibę, kurwa, zalogować, już by, kurwa, klapę wybijał, no. Już nie świruj, informatyk cię pobił na Fame M M A? Hmm. Dobrze, dobrze, powiem ci tak. Co prawda, co prawda przegrałem z Pawłem King Kongiem Unboxalem, ale chłopie, kurwa, raz, że było bardzo blisko, by, by, była bardzo bliska walka, ale kurwa, chłopie, ja się biłem z chłopem, który kurwa przez dwadzieścia pięć lat dzień w dzień trenował Muay Thai. To już tak, to już i tak sam fakt, że ja go usadziłem, było bardzo sporym, było bardzo sporym zaskoczeniem. Ale chłopie, przecież, przecież, przecież jakby cię Smektaniuk kurwa w łeb pierdolnął, to ty byś kurwa, wiesz, to ty byś pasodoble kurwa napierdalał tam. Wiesz, to było trzy lata temu, a ty do dzisiaj byś kurwa siedział. Eee, Makarena, ej! Nie no, to, to, to się kurwa nie da, chłopie, to się nie da, jakby, wiesz, ty, ty, ty pomyśl w ogóle, co ty mówisz. Chłopie. Chłopie. Ech. A poza tym też nie znacie założeń na tamtą walkę. Powiem szczerze. Ja tam miałem osiemset trzydzieści pięć kurwa na umowie. Z watem to kurwa ponad milion. Ja, że tak powiem, no przyszedłem, zarobiłem, wróciłem do domu, tak? Jakby tam za dużo mnie nie interesowało. No zrobiłem sobie luźne, wiesz, trzy rundki z luzu, wiesz o co chodzi i było dobrze, no.
No. Masakra. <clears throat> Dobra, ale jak kto ma wiedzieć, ten wie. Yy, jak macie jakieś, jakieś kontakty w półświatku, półświatku, to zapytajcie Marcina Szczepionki, pseudonim Zastrzyk. Zapytajcie, zapytajcie go o mnie. Zapytajcie, zapytajcie mnie, jak w X-Demonie kurwa bramkę wynosiłem. No. Ty... Wiele osób się zastanawia, czemu X-Demon we Wrocławiu jest zamknięty, bo, go, bo, bo podjechałem tam i go kurwa zamknąłem. Więc kto ma wiedzieć, ten wie. Możecie też na przykład zapytać Świeżego albo Siwego. Siwego, no kurwa, no jak byłeś ze dwa razy na mieście, kto ma wiedzieć, ten wie, to Siwego znasz pewnie. No, więc ja, ja wam, ja wam też, ja wam bym też wam powiedział, żebyście się tak troszkę popytali. No. Na stacji benzynowej kiedyś była rozkminka, tylko byliśmy umówieni, kurwa, że przyjeżdżamy we dwóch i nagle się okazuje, kurwa, że paka się otwiera i czterdziestu pięciu Gruzinów na mnie i na Jasia wybiegło. No. Przegraliśmy, co prawda, wtedy, no ale było dwóch na trzydziestu sześciu, no bo jeszcze, bo, bo jeszcze przyjechał yy, Witali. Ale do dzisiaj, stary, to, to była naprawdę, to była, to była naprawdę, to była legendarna ustawka pod Płockiem. No tylko tyle powiem, nie? No. Zapytaj, zapytajcie się, skąd w ogóle pochodzi cytat: cokolwiek by o tobie na mieście nie mówili, dla mnie zawsze będziesz jak brat. Ja tak zawsze, ja tak zawsze mówiłem, ja tak zawsze mówiłem po solówce na mieście. I byłem na tyle honorowy, no to kurwa, z- zapytajcie Krystiana Łucznika. Pseudonim Łuk. Zapytajcie, zapytajcie go, stary, yy, zapytajcie go, że ja nawet na S O R odwoziłem swoich oponentów. A ty się, Jaciek, kurwa, nie prój, bo jak twojemu staremu, kurwa, liścia na balecie sprzedałem, to ma ksywę dyskoteka do dzisiaj. Się kręcił, kurwa, jak ta kula. Dookoła własnej osi. Ja myślałem, że skurwiel jest... Nie wiedzieliśmy, czy dyskoteka, kurwa, czy planeta, bo skurwiel wygląda, jakby miał własną grawitację. No. Więc ty mi tu wiesz. Jak znasz bajkę o Tymitunie, to ty mi tu nie pierdol.
Dowód na to.
Mam dowód osobisty.
Ale dowód na to, że ci grożę, no bo to są takie trochę słowa, no, gdzie ja nikomu nigdy w życiu nie groziłem.
Niech tak będzie, no.
No, no jak, jak, w jaki sposób ci zagroziłem?
Niech tak będzie, jak mówisz.
No ale dlaczego nie powiesz?
No co ja mam ci, mordo, powiedzieć?
W jaki sposób ci zagroziłem?
Napisałeś komentarz, tak?
Jaki?
Wiesz, no.
O jakiej treści?
Pisałeś komentarze, więc wiesz.
Ale o jakiej treści?
O.
Nie pamiętasz?
Co ja tu mam to teraz szukać w telefonie? Wiesz, no mordo, dziesięć miesięcy.
Ej, ej, jak ja bym cię oskarżył o coś, no to nie chciałbyś znać powodu?
No, no.
Dlaczego ja cię oskarżam?
Wiesz, no ja bym, ja bym na przykład chciał znać powód, czemu mi, mi napisałeś o jakimś U F O, ty.
No bo miałem już dość tego, jak ci tłumaczyłem wcześniej, że nie ma tych płyt, a ty dalej, że muszą być, muszą być, muszą być.
No i nie ma płyt, no i są. No i jak?
I nie zrozumiałeś po prostu przekazu takiego, że nie ma tych płyt.
No nie zrozumiałem, no. No a są.
Że ich nie wyczaruję, coś w tym stylu.
No i są. No.
Yy, tu po prostu na tą akcję charytatywną nie było dwudziestu płyt. Nie pamiętam teraz, więc nie będę się z tobą kłócił.
No masz, no możesz liczyć, no.
Nie będę się z tobą kłócił.
No.
Tu większość płyt jest, których nie odebrałeś, po prostu zostało.
Nie, <laughs> no co ty pierdzielisz?
Tak. No tak, tak.
No nie, no właśnie się mylisz, no jak?
No i y, to wszystko?
No, puszko zbieracie.
Myślałem, że coś do ciebie dotarło, ale jednak no.
Ale co ma do mnie dotrzeć?
No brniesz cały czas w to samo. Pytam się ciebie, gdzie ja ci groziłem, no to kiwasz
Ale w co? No
Ten to jest jeszcze bardziej odklejony niż wujek samo zło, kurwa, i jeszcze taką samą przybujankę mają, nie?
ci powiedziałem.
głową. Nie, kiwasz głową.
Powiedziałem ci, w komentarzach mi groziłeś.
Nie, do kąta nie idę.
Ale ja ci komentarza żadnego nie dodałem.
No masz rację, no we...
Z mojego profilu?
Bo, bo ty, kurwa, bo wy nie rozumiecie, że to ja, kurwa, od wielu lat ustawiam ludzi po kątach nawet przy okrągłym stole. No. Zapytaj, zapyt, zapytajcie się tego Wałęsy w ogóle, yy, no. Co się, co się w Magdalence wydarzyło? Zap, tylko, tylko go o to zapytajcie.
No nie, na...
Jakub Tyranowicz, mój profil?
nie podpisałeś się, tak, no nie podpisałeś się, pan z Lombardu, masz rację.
No to ty, no to jak ty y, chcesz żyć w internecie, nagrywać TikToki, jak ty sobie nie zdajesz sprawy, czym jest internet?
No. Nie chcę, nie chcę. Ale czy... No troszeczkę to jest dla mnie... Ja pierdzielę.
Do kąta!
Unikam tego
Nie
No to może,
ostatnimi czasy.
no kurwa, do kąta
no, no to
No.
to ja nie lubię, kurwa.
musisz y, liczyć się z tym, że jak ktoś y, napisze ci komentarz, nie wiem, y, kurczę,
Jebany kąt, kurwiały kąt.
No wiem, no troszeczkę to...
y, ukradnę ci płyty, Jakub Tyranowicz się podpisze, to nie zawsze to będę ja.
No. Tak, nie, miałem, było, było, było coś takiego.
No. No.
Kuba z Lombardu było, pisali mi na live'ach.
Bo dużo ludzi mamy, którzy występują u nas w Lombardzie, y, udzielają się teraz w internecie i większość zdaje sobie z tego sprawę, że jak ktoś im napisze, chłopaki z Lombardu mówią, że jesteś debilem, to oni wiedzą, że jednak chłopaki z Lombardu tego nie mówią, nie?
Wiem. No. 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 Dobra, no takie rzeczy potrafię jednak rozróżnić, jakieś tam, wiesz...
A, a gruźb, gruźb, gruźb nie udało, gruźb nie udało się rozróżnić.
Minimum, minimum I Q mam, takie siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt...
Nagrywam w internecie, jestem w jakiś sposób rozpoznawalny, popularny i będę ci na forum groził.
Ale nie, no mordo, mi chodzi... Nie chodzi o komentarz na live'ie, mordo. Nie chodzi o komentarz na live'ie. Pod waszym filmem.
A, a na, przy czym komentarz?
Pod waszym filmem. No teraz ci co mam, szukać tego?
Ja skomentowałem nasz film?
W twój, pod waszym.
Ja nasz film?
Pod waszym.
I, i ty serio w to wierzysz, że ja ci groziłem? Serio w to wierzysz, że ja mogłem ci grozić w komentarzu pod filmem?
No wiesz, no jeżeli no. Było to pod twoim filmem, pod waszym, Boże, na filmie.
Na waszym kanale i wasz kanał to skomentował. No nie wiem, może to Damian, może, może to do Damiana powinienem mieć pretensje, nie wiem.
A nasz kanał to, to był komentarz naszego kanału. To co to był za komentarz?
Mordo, to było tyle miesięcy temu, no musiałbym... Nie przyszedłem tutaj z jakimś biurem detektywistycznym, może następnym razem jak przyjadę, to sobie to, nie wiem, zeskrinuję i ci pokażę. Nie wiem, ja mam ogólnie na to wy...
Okej, okej. No rób jak uważasz.
Ogólnie.
No.
Co to kurwa za kretyn?
No. Mi tam zależy, żeby...
Zresztą no, lu- ludzie sami ci tam wyjaśnili wszystko, no.
No i super.
Kto jest świadomy, to wydaje mi się, że wie, jak to wszystko wygląda, nie?
No, ale płyty są, pójdą charytatywnie.
Także ja nie miałem żadnych złych intencji, po prostu źle to odebrałeś. Moim zdaniem dorośli ludzie nie wyjaśniają, yy, znaczy dorośli ludzie wyjaśniają.
Bywa. Może jestem dzieckiem. No to jestem.
Dobra, Kuba powinien mu dać te płyty, powiedział, żeby wypierdalał i tyle, nie? Niech sobie kurwa w dupę wsadzi. No.
A nie, że TikToki nagrywasz, no, no nie wiem, no.
Wyjaśniamy, płyty są. No. Jakie? No, no mordo, jak ty mi napisałeś U F O porwało płyty. No mordo, no takie coś się pisze.
Aha, i to się odpala live'a i się zaczyna gadać na live'ie bez jakiejkolwiek w ogóle próby.
No ale takie rzeczy się robi, płyt, które idą na akcję charytatywną. Pisze się.
Ale nie było tych płyt, to co ci miałem napisać?
No jak nie było, jak są?
Że, że sprzedałem?
No tak napisałeś, że sprzedałeś albo U F O porwało.
No, no, bo napisałem ci raz, to muszą być, napisałem ci drugi raz, muszą być.
No.
To ja myślałem, no to nie wiem, stary U F O porwało, jakich nie ma. Czego ty, no nie rozumiesz w tym...
No, no nie zrozumiałem tego, no mordo, no nie zrozumiałem tego.
A.
No, no nie zrozumiałem, no.
Dlatego jak się czyta takiego S M S a, o ty, odpalam TikToka, ej, słuchajcie, tutaj to, i tak się rozwiązuje sprawy.
No, no, no myślę, że tak się nie pisze, nie?
Ja wiem, że jest dwudziesty pierwszy wiek, że internet rządzi tym światem, ale no trzeba jakieś granice w ogóle to od, nie wiem, odróżnić życie takie, a internet, no bo to, to ci nic nie wniosło, nie?
No. No to wiesz, nic.
Wniosło, ani nie pomogłeś, tylko bardziej zaszkodziłeś, o.
Ale?
Nawet w samych akcji, w akcjach charytatywnych i w tym wszystkim, bo już dawno mogłoby to komuś pomóc.
Ale komu? No, gdyby nie U F O, gdyby nie U F O.
Dzwoni się, są telefony, miałeś do mnie numer, zawsze można porozmawiać, pogadać.
No, no, no nie mam tego numeru, nie mam tego, proszę.
Ale wtedy mówię, jak pisałeś S M S, nie? Ale mam nadzieję, że kiedyś to do ciebie dotrze i to zrozumiesz.
Jeszcze
Słucham pana.
Kradniesz samochodowy.
Dwa dni czy zwykłe jakieś małe?
W skrócie, płyty przekazane na aukcję charytatywną leżały razem z tymi, które nie zostały odebrane oraz z tymi przeznaczonymi na sprzedaż. Zostały rozliczone z naszych pieniędzy i czekały, żeby oddać je Patrykowi. Z powodu długiego czasu, jaki minął, kompletnie zapomniałem o kilkunastu płytach, które miały trafić na aukcję charytatywną. Pisząc z Patrykiem, opowiadając mu, że nie ma już jego płyt, bo wszystkie się sprzedały, nieświadomie pominąłem te, które zostały specjalnie na akcję. Stąd moja wiadomość o tym, że U F O je porwało. Byłem przekonany, że jak wpadnie do nas, to po prostu się ucieszy, że wszystkie płyty na niego czekają. Po rozmowie z Damianem okazało się, że rzeczywiście wśród nich były te Też te, które miały być przekazane charytatywnie. Niestety na wyjaśnienie było już za późno. Patryk zaczął oczerniać się w internecie, jakowym sprzedał jego płyty. Na szczęście wszystko dobrze się skończyło, płyty trafiły na licytację, a pieniądze na zbiórkę charytatywną. Trzymajcie się ciepło i pamiętajcie, żeby czasem dwa razy się zastanowić, bo internet nie bierze jeńców, Kubuś. Nie, chuj mu w dupę, kurwa, temu, temu Patrykowi, kurwa. Chuj ci w dupę, Patryk, pajacu jebany. Przychodzisz się, kurwa, prujesz o chuj wie co. No, jebać cię, kurwa.
H G, you already know how we coming, man. Let's get it. It's lit. Lit. Just take a look at the drip. Drip. You boys don't get fly than this. Roll a dope, yeah, I'm high as a bitch.